Dzisiaj spotkałem się z młodzieżą z Małopolski w Pałacu Prezydenckim, gdzie opowiadałem o znaczeniu pszczół jako zapylacze, o wpływie pszczół na ekosystem, na środowisko człowieka, również o badaniach naukowych, które są prowadzone, które dotyczą pszczoły miodnej i które mają wpływ na nasze życie. W tej chwili w Warszawie znajduje się bardzo dużo rodzin pszczelich. W wielu miejscach są one na dachach budynków, ale również w ogrodach. Na przykład przy Belwederze jest pasieka, przy Sejmie jest pasieka. Wykorzystują one ogromne ilości pożytku przede wszystkim z lipy, ale również z akacji i innych roślin pożytkowych, miododajnych, nektarodajnych, ponieważ Warszawa jest bardzo zielonym miastem.
Będziemy gościli grupę młodzieży, której przedstawię główne zasady savoir-vivre przy stole, jak i obsługi kelnerskiej przyjęcia dyplomatycznego. Pokażemy serwis francuski na przyjęciu dyplomatycznym, jak również serwis niemiecki. Będę przedstawiał też zasady usadzenia gości przy stole, czyli tak zwaną precedencję, jak i alternację.